Wejść! Panie poruczniku, szeregowy Kukuła plus jeden melduje się na rozkaz. Żołnierze, mam bojowe zadanie dla was. Panie poruczniku, ale to nie my zatkaliśmy toaletę na kompanii. Jaka toaleta? Co jest zatkane?
No dobra, to ja to zrobiłem. Ale to przez tę kulę mocy na obiedzie.
Żołnierze, tu nie chodzi o ubikację. W następnym tygodniu lecicie na misję na Bliski Wschód.
Ale co to jest Bliski Wschód? Kukuła, ja się boję.
Jest, jest, wreszcie odetchnę innym powietrzem poza jednostką. I się uwolnię od pani major na parę miesięcy. Spokój, żołnierze, wyjaśniam, co będziecie robić. Będziecie uzupełniać kontyngent wojskowy, który będzie wysłany w rejon Jordanii, Iraku, Palestyny, Izraela, Egiptu. Wszystkiego dowiecie się na miejscu, bo to jest ściśle tajne. To jest misja pokojowa czy bojowa? Kogo będziemy wspierać? Izrael czy Palestynę?
Ja się boję.
Kukuła, ty i szeregowy Nynuś będziecie zbierać szarańcze na pustyni. Nieważne. Byle od murów jednostki i pani major. W poniedziałek macie być gotowi do wylotu.
Ale ja muszę się przygotować. Mamusi się muszę spytać, czy mogę na pustynię polecieć. No i chcę się pożegnać z całą rodziną.
Szeregowy Nynuś, nie ma na co czekać. Rozkaz jest najważniejszy. es em es a wyślesz do mamy z lotniska. Wyłącz się. Wyłącz się. Nareszcie. Porucznik Czwarteczek, słucham. Tak jest. Tak jest. Dam go do telefonu. Kukuła do ciebie. Szeregowy Kukuła melduje się. Tak jest. Tak jest. Tak jest. Tak jest. Tak jest.
Kukuła, kto dzwonił?
To moja dziewczyna, pani major. Ona z nami też leci na Bliski Wschód.
Boję się tej misji. Nigdy nie byłem na pustyni.
Ja też się boję, szeregowy Nynuś. I wcale nie mam na myśli pustyni.